Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Przygody Gzixona. Dzisiaj widzimy się na S34. Chciałbym na dzisiejszym odcinku parę rzeczy wam powiedzieć, bo parę rzeczy na moim kanale będzie... No, parę rzeczy na swoim kanale będę robił i chciałbym wam o tym opowiedzieć. Na razie przejdziemy sobie tu do gildii. Walniemy sobie portal gildyjny. Troszeczkę za głośno jest. Już teraz lepiej. No, nie walnąłem za dużo, no ale zawsze to coś. Zobaczymy sobie prywatny portal. Teraz to już jest bez różnicy, czy się na początku wali portal, czy na końcu. Tu już mamy oprawcę Onurfy. Poprzedniego przeciwnika pokonałem. Tutaj oprawca Onurfy jest wojownikiem. Także może coś z tego wyjść, nie? Tutaj mi kryta trochę strzelił. Już jest 10% zdjęte. Tutaj 10 baniek strzeliłem, także fajnie. Tu już porządne kryty lecą, widzę. No trochę zbiłem, nie jest źle. 71%. Także 19 do przodu. Mam tutaj gem na zręczność 423. On jest trochę słaby, no ale niech sobie zostanie. Od poprzedniego odcinka wymieniłem dwie rzeczy. Broń, która mi się trafiła z awki. Miałem już ją wyrzucić, patrzę. Obrażenia większe, staty, zręczność większa. Tylko dziury nie miała, no to dziurę dorobiłem. Ten pierścień też mi wyleciał z awki, też był bez dziury, no to dorobiłem dziurę i jest, nie? Co dalej? Tą broń miałem dać czwane, ale tak myślę, że chyba nie ma sensu, ponieważ zanim ja strefę mroku zrobię, to minie co najmniej miesiąc. Nawet bym powiedział, że dwa. Dopiero jak się przebiorę, to może coś wyjdzie z tego, ale nie wiem, czy przed 440 levelem uda się w ogóle tą strefę zrobić. Ogólnie ja jestem na 12 pozycji. Mój rekord no to był wczoraj. Byłem na 5. pozycji w rankingu. Byłem z tego bardzo zadowolony. Co wam mogę jeszcze powiedzieć odnośnie ekwipunku? Ten item dostałem z toalety, ponieważ spłukłem wczoraj toaletę. Nie, sorry, przedwczoraj. No ale dobra. Sobie go wrzucimy.
Item do klasera. To niezły item do klasera. Jak ja takiego itemu nie miałem. No nie wszystkie itemy mam, no nie ukrywam, nie wszystkie mam itemy. Tam jakieś się zaplątały też. Takie, których nie posiadam. No ale trudno. Trzeba jakoś z tym żyć. O kurde, widzicie ile kamienia? 5700, także jest to bardzo dobra wiadomość dla mnie. Tutaj wrzucimy sobie ten łuk. Szczwanej go nie daję, bo to nie ma sensu po prostu. 15 grzybów tak tracić. Sorry, 25 na to, żeby dorobić dziurę w itemie, który nam nic praktycznie nie da. To jest bez sensu. No i co? Tutaj już itemy wrzuciliśmy. Tutaj było wrzucane. W sali chwały spróbujemy coś zdziałać. Jestem na razie na 12 pozycji. Spróbujemy z tym eksterminatorem, pewnie mi dowali, bo odcinek nagrywam, ale zobaczymy, jak to będzie. O, jednak się udało. 4 pozycje do góry. Już jestem na 8 pozycji. To jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ robię dopiero pierwszy pasek awki i możliwe, że jeszcze w rankingu podskoczę, jeżeli ktoś mnie nie zacznie bić z sali chwały. Z zakonu świtu na przykład. Także co, mogę wam pokazać walki, bo mam dwie walki zapisane. Eksterminator. Tutaj fajna walka. Tu już dostałem kryta 11 baniek. Hit 3800, walem okryta i wygrałem, mając 73 KHP. Także fajnie. Tutaj sobie tą walkę zostawię, żeby mieć tutaj no jedną walkę zapisaną, żeby po prostu gdy obronę twierdzy będę robił kontratak, żeby po prostu nie usunąć zamiast kontrataku wyprawę, to najwyżej eksterminatora mi usunie. No bo jest tak czasami. Tutaj dlaczego walkę z Artemis sobie zostawiłem na odcinek, zaraz wam pokażę, tylko dojedziemy do jej wykidajło. W sumie możemy jeszcze trochę przewinąć do naszego lisorożca. I teraz możecie sobie zobaczyć, co tu się od Janie Pawla. Także co, wykidało już, zjadł nam lightowo lisorożca.
Zjadł nam kolejnego peta, co nie powinno się zdarzyć i jakimś cudem jednoróg przeżył. Ale teraz tutaj się odwraca sytuacja, bo mając 300 tysięcy HP rozwalam Szczerbuna, który ma 1 700 000, także no jednak się udało, ale ten jej wykidajło to namieszał sporo, nie? Co jeszcze chciałbym wam powiedzieć? Wyprawy gildii. Wyprawy gildii będę opisywał, będę pisał po pierwsze, w jakiej gildii byłem, gdy nagrałem tą wyprawę. Druga rzecz, która na pewno będzie w opisie, to piosenka, którą podłożyłem pod wyprawę. To na pewno. A czy jeszcze coś mi wpadnie do głowy, żeby w opisie wpisać? No chyba jeszcze strona 4M7, bo tam są żadne... Kurde, język mi się plącze, chyba pić mi się chce. Się napiję. Na tej stronie są przydatne rzeczy do Shakesa. Także mogę wam wkleić tą stronkę pod każdą wyprawą. No i tyle, no. Nawet nie zobaczyłem, co tam w gabinecie magii u wiedźmy. Nakrycia głowy chyba nawet nie mieliśmy. Tutaj klepsydra. No co jeszcze? Mogę wam powiedzieć, że nie wiem, czy zauważyliście, ale zrobiłem playlisty na swoim kanale. Jest osobna playlista do serii Przygody Gzixona, osobna do Shakes and Fidget na Androidzie, osobna do Hero Zero i osobna do wypraw. Jeszcze mogę wam powiedzieć, że W17 będę nagrywał na tablecie, ponieważ nie pamiętam po prostu e-mailu i hasła, nie? Nie pamiętam hasła, żeby odzyskać hasło, nie pamiętam e-mailu i no i po prostu nie odzyskam tego konta i muszę na tablecie grać, więc też taka wiadomość dla was.
Tutaj możemy zrobić kontrataki. Jak widzicie, surowce mi się wylewają. Jeszcze 3 dni i będę miał twierdzę na poziomie 16. I chyba od razu zrobię salę rycerską, bo coś, no, nie wydaje mi się, na pewno będę miał zrobioną już salę rycerską, ponieważ surowców będę miał na tyle, żeby to zrobić, nie? Przejdziemy sobie do poczty, troszeczkę zrobimy tych kontrataków. Zobaczycie, ile surowców dostaję z jednego przeciwnika. Z tego, co zauważyłem, kontrataki opłaca się robić wcześniej rano, tak o godzinie 6, po 6, ponieważ wtedy najmniej graczy jest aktywnych i po prostu więcej surowców dostajemy za tych graczy. A, ja tutaj dobry jestem. Wam pokazałem walkę zamiast kontratak robić. Zaraz sobie przejdziemy do lochów. Zobaczymy, co tam u bańki wstańki, czyli przeciwnika w naszych lochach, dokładnie w tornadzie. I pokażę wam walkę z pierwszym przeciwnikiem w 13 piętrze. No tutaj, wiecie, to jest trochę słabo. Jak mówiłem, 340 level to jest minimum, żeby cokolwiek tam zrobić. Tak mi się wydaje, że przyrost 100 czci w twierdzach będzie akurat optymalny. Tak na przykład 3 razy sobie zrobić walkę i będzie nawet dobrze. Już tutaj podskoczę na 146 dzisiaj. Może się uda nawet na 145, ale nie jestem do końca pewien. A 146 będzie tutaj. Żeby się wbić tak do top 100, to jeszcze dużo czasu. Takiego porządnego grania, robienia kontrataków, to już wam mówię.
Tu mam 10 300. Tutaj jest 13 tysięcy. No powiedzmy 3000 bym musiał wbić czci. Dziennie przyrost 100. No to miesiąc, ale nie biorąc pod uwagę, że inni gracze też grają. Także no sporo mi to zajmie, naprawdę sporo. Powiedzmy 2 miesiące bym musiał cisnąć, żeby dojść do top 100, ale jeżeli będę grał przy przyroście 100 dziennie, to raczej nie będę spadał w dół, tylko będę się piął w górę, także wiecie, trzeba zadbać sobie trochę o tą twierdzę, ponieważ ona się całkiem spoko rozwija, surowców nie brakuje, a to, co się dzieje na W10 albo W17, no to jest słabo, po prostu słabo. Więc wiecie, tutaj można pominąć, ale ja nie będę tego robił. W sumie teraz mogę nacisnąć, bo wyskoczy brak grzybków, ale minie godzina i już bym mógł pominąć, nie? Tylko bym stracił wszystkie grzyby. Także co, tutaj sobie już wyszkolę, chyba wyszkoliłem nawet, dobra. Przejdziemy do tych lochów. Najpierw wam pokażę tutaj w 13 piętrze, jak to wygląda. Tutaj Barbar oczywiście nic nie robi. Ale mnie to nie dziwi akurat tutaj. Maguś wrzucił 2 kryty, to naprawdę jest super. Też Szwana troszeczkę tam udaje, że unika. No i dostaje 24 bańki kryta i kończy się jej kariera. No i tak to wygląda. Pół HP zostaje przeciwnikowi licho piekielne, więc jak mówię, 340 i bym musiał przebrać wszystkich swoich pomocników i można coś działać, ale wiecie, że może być też tak, że nawet przy przebraniu się na 340 poziomie możemy nie pokonać tego przeciwnika. Ja chyba na tym zakończę odcinek. Możemy jeszcze przejść tutaj do bańki wstańki. Tutaj też nie będzie łatwo ją pokonać. Ona chyba jest blokiem i możemy jednego grzybka poświęcić. Także ja was chciałem zachęcić do zostawiania łapek w górę, subskrybowania mojego kanału.
No i tyle. Możecie wpisać w komentarzach, co sądzicie o moich odcinkach. Sobie zobaczymy do końca tutaj walkę. I widzimy się na kolejnym odcinku. Cześć!